Witam wszystkich na kanale Marek Zimny. Tutaj tradycyjnie Marek Zimny. Dzisiaj robimy specjal na pięćdziesiąt subów, który już obiecałem. A tym specjalem będzie Urban Exploration y, sieci bunkrów, a raczej tego, co z nich zostało w miejscowości Adamsdorf. Niestety dzisiaj pogoda nie dopisuje, ale specjalnie dla, dla was tutaj jestem. Będę zwiedzał. Niestety. Jestem właśnie w jednym, w jednym z tych, ciężko mi to nazwać, coś to na pewno było. Był to jakiś budynek związany z tym właśnie bunkrem. Eee, jest tutaj dużo tego. Mamy tam taki ceglany budynek, zaraz pokażę. Sam bunkier pod ziemią został zakopany jak, i zasypany, jak większość bunkrów w Polsce po drugiej wojnie światowej w jakimś tam czasie. I, i za bardzo niewiele wam pokażę, ale opowiem nieco krótką historię tego miejsca, chociaż z, za duża to ona nie jest, bo ciężko się teraz dowiedzieć o takich małych rzeczach. O Jezu, jak deszcz. Grat jest. Czekajcie, schowam się troszeczkę. No mówię, pogoda nie dopisuje, na szczęście mamy jakiś taki daszek. Ale jest w miarę dobrze. Dobra. To teraz przejdziemy do jednego z miejsc. Teraz nie będzie mnie widać w kamerze, ponieważ chciałbym wam tutaj bardziej pokazywać to, co widzę przed sobą. No to zacznijmy. We wsi Adamsdorf stacjonowało woj- wojsko niemieckie w czasie w zasadzie nawet nie okupacji, bo to były części te, które Niemcy mieli już od bardzo dawna. Prawdę mówiąc, to są części niemieckie, czyli po wojnie dla Polski, czy y, ziemie odzyskane tak zwane. Y, właśnie przed chwilą tam pokazałem, mamy takie jakby dziury, które na pewno miały związek z tutejszym bunkrem, bo są tuż obok niego. Nie wiem, do czego mogły służyć, na pewno do, do czegoś służyły, bo są zasypane liśćmi, a potem... O! A tego na przykład nie widziałem. Mamy tutaj dziurę. Dziurę z metalu i betonu, czyli no, musiało mieć to bezpośredni związek z bunkrem.
Jest zalany, jak tam widzę. Więc na pewno schodzić tam nie zamierzam. Na pewno jest zasypane. Nie wiem, do czego to mogło służyć. No jest to niemiecki beton. I w ogóle. Więc no nie zejdę tam, chociaż chciałbym. Widać tę dziurę zresztą, nieźle. Jest to duża dziura. Zalana cała wodą, nie wiem, czy to widać. Widać, widać. Yy, chodźmy dalej. Ajajaj. Jest tu mnóstwo śmieci, ale też dużo szczątek. Tutaj właśnie byłem. Tu mamy takie drugie pomieszczonko. Też masa śmieci. Już bez dachu. Chodźmy dalej. Dalej też są jakieś dziury. I nie wiem, od czego one mogły służyć. Na pewno też od czegoś służyły. Są z betonu i częściowo z metalu, który nawet nie został rozmontowany, więc musiało mieć to związek z bunkrem. Nie chcę też mówić tak głośno, bo no nie chcę za bardzo zwracać na siebie uwagi, bo jesteśmy tuż przy drodze. Bo bunkier był tuż przy parku tak zwanym. Dziura jakaś, nie wiem, co to było. Tu zresztą chodzimy po ramie z betonu. To wszystko to jest jeden wielki kwadrat betonowy. Tylko tego nie widać. Albo troszkę widać, ale wszystko już dawno zasypane, zarośnięte i w ogóle. Chodźmy teraz do tego ceglanego pomieszczenia. Zobaczmy, co tam się znajduje. Jezus Maria, ale tu komarów. No, ceglane pomieszczenie jak ceglane pomieszczenie. Niemiecka cegła. Stara dobra. No. Nie wiem też, co tu mogło się znajdować. Widać jakieś metalowe tutaj na ścianach. Pręty i tak dalej. Na pewno nie był to dom. Dobra, teraz przejdę troszkę dalej. Uwaga, uwaga. Znajdujemy się teraz dosłownie przy tym bunkrze. Bunkier jest tutaj. Właśnie w tym oto kwadracie. On jest zasypany, wejście jest kompletnie zasypane. Widać, że to są grube ściany. Betonowe, jak nie żel betonowe, grube ściany. Więc na pewno to nie mógł być zwykły dom. Kto by robił dom z betonu?
Jak widać, no za wiele nie zostało z niego. Tyle co widać. Niestety szkoda. Wejścia nawet nie znajdę. Tutaj wejście to jest taki syf, że nic nie znajdę. A szkoda. Bo jest tu na pewno byłoby ciekawie. Ale w ogóle, z tego co mi wiadomo, tutaj właśnie, z tego co mi wiadomo, to ten, właśnie tu pode mną był bunkier, mniej więcej pode mną powinien być bunkier i był tunel, który we wsi Adamsdorf miał prowadzić prosto do cmentarza. Czemu akurat do cmentarza? Był, bo to jest naprawdę długi tunel, tutaj, tu, tutaj cmentarz, a ten bunkier to jest naprawdę daleko. Nawet sobie na mapie można sprawdzić, jak to jest daleko tutaj. Chyba można sprawdzić. Naprawdę tutaj jest daleko. I po co ktoś by miał mieć tunel? Po co ktoś by miał kopać betonowy tunel, taki kawał drogi do, do, z bunkra do, do tego, do cmentarza? Czy tutaj właśnie Niemcy mogli mieć jakieś działania zbrojne, o których po prostu nie wiemy? Być może. Ale raczej tego się nie dowiemy, co tutaj było. Dobra. Chodźmy teraz do następnego budynku, który jeszcze nie został. Ajajaj. Zapraszam, et voilà. O kurczę, pokrzywa, ja mam krótkie skarpety. Jesteśmy. Mamy nawet jakiś... Nawet za bardzo nie wiem, co to jest. Jakieś metalowe coś z jakimś napisem. Chyba Siec N N A G R E G A. Coś tam. Też stary jak świat. Nie mam pojęcia, czego tutaj to mogło być. Jakieś rury ze ścian wychodzą. Oczywiście jest tu masa syfu. Być może to też należało do bunkra, kto wie, kto wie. Wiesz, mam wrażenie, że to już jest albo po prostu... Nie wiem, co to było, na pewno jest z betonu, więc... Być może należało do bunkra.
Jakieś właśnie tam kable ze ściany idą, nie wiem za bardzo co to jest. Za dużo na ten temat nie powiem. Generalnie te miejsca stały się po prostu teraz domami dla, dla ćpunów, nie? Wiadomo, jak to większość takich miejsc teraz. Dobra, teraz przejdziemy do miejsca, które jest dosyć, dosyć oddalone od tego bunkra. W, bardziej w głębi tego parku, ale też mniej więcej stosunkowo blisko, więc idę. Uwaga, uwaga. Zbliżamy się do czegoś, co też jest. Tu mamy ten, tamten, ten sieć bunkrów, a tu mamy coś oddalonego od bunkra. I nie, nie jest to to, to jest drzewko. W ogóle ładna trawa tutaj i w ogóle takie drzewka ładne. Nawet deszcz tak nie pada na mnie. O, et voilà. Jest. Prawdę mówiąc, nikt za bardzo nie wie, co to jest ze wsi. Tej wsi właśnie. Nikt za bardzo nie wie, do czego to mogło służyć. To się całe wali. Więc jakby co, nie bawcie się w takie rzeczy. Urban Exploration, Exploration, potocznie URBEX, jest po prostu niebezpieczny, tak? I ja podejmuję ryzyko zawodowe. Z tego co wiem, w ogóle zobaczcie, jaki to jest syf, nie? To jest pełno butelek, nawet nie wiem, co tu się mogło znajdować, bo to jest mnóstwo śmieci. Tu nie da się przejść normalnie bez chodzenia na plastiku. Tu jest ogromny syf. Syf jakiś po prostu, nie, no mało po prostu. I to mnie bardzo denerwuje, że ludzie wyrzucają śmieci w lesie. I w ogóle to mnie denerwuje. Ale zobaczmy. Na początek to mamy zawiasy metalowe po dwóch stronach. Czyli tu musiało być wejście. Cegła jest jaka jest, to się przecież ledwo trzyma. Jak można zobaczyć. Ja tam nawet za bardzo wchodzić nie będę. To jest syf. Ej, mi osobiście to wygląda na strzelnicę, nie? Bo to mogło być takie strzelnica właśnie. Idealne takie. Okop taki zrobiony jakby. I dziury w oknach. Dwie. I trzecia tam za kratami. Chodźmy.
Syf kompletny. Mamy tutaj też jakieś betonowe koło, a raczej okrąg. Nie wiem, do czego to miało służyć, być może to też był bunkier. Wątpię, żeby to był właz, bo to jest ogromne. Poza tym nie ma żadnych tutaj śladów po zawiasach, a przynajmniej ich nie widać. I być może też jest to zasypane. Na takie właśnie wygląda, bo wątpię, żeby coś takiego było normalnie. Eee... Chodźmy bardziej dalej. Odwiedźmy bunkier z innej strony. Ja już wam powiem, kiedyś tutaj byłem, ale to wyglądało nieco lepiej. Tu mamy jakieś metalowe coś. Ej, to się rusza. Dobra, nie ruszam tego, bo jeszcze bunkier rozwalę. Syf kompletny. Masakra. Chodźmy z tej strony. Tu już jest bardziej dogodnie. Zobaczcie, co tu się znajduje. Mamy też metalowe. Ładnie wykonana robota. O tym miejscu nie dowiedziałem się za dużo. Jak zresztą o całym tym kompleksie, bo mało jest kto to w ogóle pamięta. I było to też dobrze ukrywane przez e, Niemców, co tu się miało znajdować. A przynajmniej tak mi wiadomo. I z tego co wiem, z tego też mogli korzystać e, jednostki rosyjskie stacjonujące po wojnie w Polsce. Więc kto wie, czy to po prostu nie była strzelnica. Nie wiem, czy to mogła być strzelnica. No, jedyne możliwe rozwiązanie dla mnie to jest strzelnica, nie? Nie wiem, co to mogło być. Jeżeli ktoś wie, co to mogło być, to napiszcie. Eee. No i wiadomo, historia jest taka, że po wojnie, wiadomo, Niemcy przegrały wojnę i zostawili to wszystko. Kto wie, czy tutaj pod stopami właśnie nie idę po jakichś sztalhelmach, karabinach, czy innych tego typu rzeczach. Niestety nie mam pozwolenia na wydobywanie tego typu rzeczy, bo na to trzeba mieć pozwolenie. Wiadomo. I tu też mamy jakieś takie ślady po czymś tutaj, coś tutaj było na pewno. Bo to jest niemożliwe, żeby dwie takie prawie że prostokątne dziury są obok siebie. To jest... Coś tu musiało być. Tylko co? Nie wiem. No i historia taka, że No, prawdę mówiąc to za wiele nie wiem o tym miejscu. Mam nadzieję, że podobało wam się tutaj. Wam się to będzie miło oglądać. Dobra. No i co mogę powiedzieć? To raczej na tyle w tym materiale. O, w sumie jakie ładne. Jakie ładne tło między za mną jest. Generalnie ładny park, bo to jest park, nie las. I naprawdę mi się tutaj, jeżeli chodzi o naturę, to tu bardzo fajnie się to wszystko zrobiło. I co mogę powiedzieć? No to chyba na tyle w tym materiale. Ja spadam na chatę. I widzimy się w następnym materiale. Więc wiadomo, subskrybujcie, dajcie lajka, komentarz i w ogóle z dzwoneczkiem i wszystko inne. W ogóle to jest specjal na pięćdziesiąt subów, a już jest sześćdziesiąt dwa suby, więc jest naprawdę dziękuję wam za to. I co mogę powiedzieć? Cześć!